Serdecznie witam Państwa, nazywam się Piotr Korban. Jestem jednym z kucharzy restauracji Si Senior Kozia. Będę miał zaszczyt dla Państwa gotować z moją koleżanką Mariolą. Zaczniemy od trzech podstawowych hiszpańskich tapas. Będą to pulpo a la gallego, chorizo al vino, pan tomate oraz polędwice marinara, którą wymyślił nasz szef Giovanni. Pulpo pozwoliliśmy sobie ugotować wcześniej. Pulpo kroimy mniej więcej w centymetrowe kawałki. Następnie posypujemy ostrą hiszpańską papryką czerwoną, posypujemy delikatnie solą morską, a następnie dużą ilością oliwy z oliwek. Pulpo w Galicji nie kroi się nożem, lecz nożyczkami. To jest tradycja taka hiszpańska. Trzeba zwrócić uwagę, że w Galicji podają pulpo tylko i wyłącznie na drewnianych talerzach. Następnym tapas, jaki przygotowujemy, będzie chorizo al vino. Chorizo, które upiekłem wcześniej, pokroję w plasterki, a następnie wrzucę na rozgrzaną patelnię, zrumienię z dwóch stron i podleję brandy. Następny tapas, jaki przygotowujemy, będzie pan con tomate. Kroimy bagietkę w ukośne długie kromki, następnie zapiekamy je pod salamandrą i nacieramy czosnkiem. Po natarciu czosnkiem bierzemy świeże pomidory koktajlowe i pocieramy. Następnie polewamy dużą ilość oliwy z oliwek. A teraz przechodzimy do głównego dania, które stworzył nasz szef Giovanni. Będzie to solomillo w sosie marinara, serwowane ze szparagami, które tak uwielbiają Hiszpanie. Wcześniej zamarynowałem polędwicę w białym winie, oliwie, w ziołach i czosnku. Do przygotowania sosu potrzebujemy krewetki królewskie, garść zielonego groszku, pieczarkę, brandy, odrobinę śmietany oraz masła. Pieczarkę przesmażamy posiekaną na oliwie z oliwek. Następnie dodajemy czosnek, groszek zielony i krewetki królewskie. Po złączeniu składników podlewamy brandy i następnie dodajemy śmietanę. W restauracji Si Senior nie zagęszczamy sosów, lecz je redukujemy.
Bienvenidos al restaurante Si Senior. Salud.
Salud!